Członkowie Stowarzyszenia Zmieniamy Konin i Konińskiej Grupy Miłośników Transportu Publicznego zorganizowali briefing poświęcony projektowanej linii kolejowej z Konina do Turku, czyli inwestycji, która budzi wiele kontrowersji nie tylko wśród mieszkańców terenów, po których miałaby przebiegać.
Wielkopolska Wschodnia historycznie jest bardzo pokrzywdzona i ma najsłabszą sieć kolejową w Wielkopolsce. Uważamy, że kolej do Turku będzie pierwszym etapem nadrabiania tych, tych, tych historycznych zapóźnień. Mamy nadzieję, że oczywiście w przyszłości powstaną kolejne połączenia i w perspektywie dwudziestu trzydziestu lat nadrobimy to ponad stuletnie zapóźnienie cywilizacyjne. I tak właśnie traktujemy ten projekt, że to będzie dopiero początek i szansa na budowę kolejnych odcinków w przyszłości.
Ich kolejnym argumentem jest przewidywany rozwój gospodarczy regionu.
Turek, miasto, które liczy sobie około trzydzieści tysięcy mieszkańców, zyskałoby połączenie kolejowe ze światem. Byłaby możliwość do, bezpośredniego dojazdu do Poznania, co zapewnia, co zapewniałyby pociągi osobowe Kolei Wielkopolskich. Byłaby szansa na przewóz, yy, przewóz towarów. Liczymy na to, że wybudowane zostaną przede wszystkim mijanki po drodze, a także bocznice dodatkowe, które dadzą taką możliwość, yy, co w efekcie oczywiście spowoduje rozwój gospodarczy, a przy obecnie mającym miejsce transformacji Wielkopolski Wschodniej byłoby to, byłoby to działanie, które by trochę poprawiło tą sytuację gospodarczą w naszym regionie.
W kwestii przebiegu nowej linii zaproponowano dwie możliwe trasy, jedną z Konina, a drugą od Kramska. Aktywiści na briefingu zaprezentowali swoje argumenty dotyczące wyboru jednej z nich.
Wariant kramski, który jest również proponowany, nie będzie miał takiego popytu pasażerskiego, jaki zapewnić może wariant koniński. Wariant koniński, zobaczmy także Tuliszków, Żychlin, są to zdecydowanie tereny bardziej zurbanizowane. I tak jak już Krzysztof powiedział, tereny Starego Miasta, to połączenie kolej, autostrada, drogi krajowe może zapewnić zachętę dla inwestorów. To też może przełożyć się na zapotrzebowanie dla miejsca pracy dla y, mieszkańców Konina, które są przecież bardzo ważne, żeby miasto po prostu nie zaczęło nam powoli upadać.
Odnieśli się także do zarzutów, jakoby wariant koniński wiązał się z koniecznością licznych wykupów gruntów już zabudowanych.
Wariant ten będzie przebiegał w głównej mierze przez niezagospodarowane tereny pradoliny rzeki Warty, przez niezagospodarowane tereny pomiędzy osiedlem Morzysław a Grójec i Laskówiec. I tak naprawdę będzie on biegł przez obszar, który już w swojej pierwotnej genezie w licznych dokumentach planistycznych miasta był przewidziany pod taką rezerwę, pod różnego rodzaju inwestycje komunikacyjne, pod rezerwuar jakichś terenów nieużytkowych. Także Wbrew pozorom inwestycja taka nie będzie ingerowała mocno w tkankę istniejącą, nie będzie też obniżała jakoś komfortu życia mieszkańców e, pobliskich osiedli mieszkaniowych, a wręcz przeciwnie, poprzez zapewnienie dogodnego połączenia komunikacyjnego zwiększy walory tego obszaru i pozwoli im na lepsze połączenie z, mia- z resztą miasta i też e, z sąsiednimi miejscowościami.
Ponadto w związku z rozbudową linii liczą na utworzenie kolejnej stacji dla pasażerów wschodniej części Konina, a także innych udogodnień.
Przede wszystkim chcielibyśmy, żeby pojawił się nowy przystanek i żeby to był Konin Wschód, żeby on był w tych okolicach zlokalizowany i żeby w ramach tej inwestycji powstała również kładka, czy też tunel, zobaczymy, co będzie lepszym rozwiązaniem w miejscu zamkniętego tutaj właśnie przejazdu, przejścia, przejazdu kolejowego.
Pomysły te popiera koniński radny Jarosław Sidor.
O tym miejscu czy o takim przystanku mówiono już wiele lat temu. Wiele tutaj wspomniano o zaniedbaniach, jeżeli chodzi o Wielkopolskę Wschodnią. Dotyczy to władz państwowych, wojewódzkich, ale również samorządowych.
A nawiązywał do zamkniętego od ponad dwóch lat przejazdu kolejowego na ulicy Okólnej, zwłaszcza możliwości przejścia na piąte osiedle osobom pieszym lub przemieszczającym się na rowerach. Dlatego nie przez przypadek spotkanie z mediami odbyło się właśnie w tym miejscu. Radny podał jeszcze jeden istotny argument.
Wielkopolska Wschodnia się wyludnia, widzimy to na przykładzie Konina. Następuje depopulacja mieszkańców, mieszkańcy wyprowadzają się. Konin w najlepszym rozkwicie liczy prawie dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. W tej chwili no jest według tak zwanej deklaracji śmieciowej około sześćdziesięciu dwóch tysięcy, tak? Niestety jest to przerażające. Mam nadzieję, że dzięki tym inwestycjom czynionym ze środków państwowych zmieni się to na po prostu plus.
Aktywiści podkreślali, że inwestycja powinna zostać sfinansowana w całości ze środków rządowych i samorządu województwa. Apelowali też do lokalnych samorządowców, aby nie sprzeciwiali się jej realizacji.